Ten zlot rządzi się swoimi prawami. Już po raz 10. stary rynek w Płocku zapełnił się zabytkowymi Mercedesami. Początki zlotu Mercedesem po Wiśle nie były jednak tak obiecujące.
Na pierwszym było 14, w tym dwa moje. Dzisiaj mamy ponad 75 aut.
A wśród nich naprawdę niepowtarzalne auta. Mercedes-Benz 190 SL, w latach 50. ulubione auto gwiazd. Dziś jeden z najbardziej cenionych i poszukiwanych przez kolekcjonerów modeli tej niemieckiej marki.
W porównaniu do dzisiejszych aut nie odbiega naprawdę, szczególnie komfortem. Jest bardzo wygodny, jest dość zrywny, czy w trasie, czy po mieście jest jak najbardziej auto do jazdy na co dzień.
A podczas tej codziennej jazdy zwraca na siebie uwagę jak mało który samochód.
Wiatr we włosy wieje, jest dużo chłodniej, ludzie patrzą się dookoła, robią zdjęcia, machają. Jest bardzo przyjemnie, naprawdę.
O nieco innym komforcie można mówić w przypadku tego Mercedesa 300 Adenauer. Elegancki i potężny, szybko stał się ulubionym autem największych.
Adenauer, ten przydomek wziął się stąd, że kanclerz Niemiec w latach 40. i 50., Konrad Adenauer, jeździł takim autem, miał ich w sumie 6 i takie polubił, że właściwie nie chciał żadnym innym później jeździć.
Tym autem żaden kanclerz Niemiec nie jeździł, ale Mercedes-Benz L319 ma również spory wkład w rozwój Niemiec. W latach 50. i 60. używane były one m.in. przez sprzedawców węgla. Nie mieli oni lekkiej pracy, wszystko obsługiwane było ręcznie. O elektronice czy pneumatyce w tego typu autach nikt wtedy nie myślał.
To jest protoplasta dzisiejszego Sprintera. Samochód, który rzeczywiście gospodarczo wsparł Niemcy po odbudowie wojennej.
Fajny czas na spędzenie wolnego czasu tak naprawdę od pracy.
Bardzo fajnie jest, podobają mi się samochody, szczególnie ten tutaj, który stoi.
Ten, czyli Mercedes W113 Pagoda w wersji California Coupe. Wyprodukowano tylko 1200 egzemplarzy tego auta.
Jak samochód już trafił do mnie do garażu, został rozebrany całkowicie na części pierwsze do absolutnie pojedynczej śrubki i renowacja pojazdu trwała równiutkie 2 lata. Samochód w tej chwili, można powiedzieć, jest w lepszym stanie, jak z fabryki wyjechał.
Również w niemal idealnym stanie jest ten Mercedes W123. Każdy przejechany nim kilometr jest zapisywany przez jego właściciela.
To jest instrukcja, jak samochód wyprowadzić z garażu w razie śmierci właściciela dla małżonki i jego kolegi, bo samochód ma 3 zabezpieczenia. Każda naprawa, każda wymiana płynów ustrojowych w aucie, przebiegi roczne.
A to wszystko, a nawet jeszcze więcej zapisane jest w dwóch zeszytach. Do Płocka swoim Mercedesem przyjechał też aktor Mateusz Damięcki.
Jest bardzo wiele ciekawych aut dzisiaj tutaj w Płocku. Najciekawszym jest 123 w kolorze białym coupé. Moja osobista. Oczywiście żartuję. Serce rośnie, jak się patrzy na te samochody.
Przypomnijmy, na Starym Rynku w Płocku pojawiło się ponad 70 zabytkowych aut z gwiazdą na masce.
Mercedes ma ten magnes i zrzesza ludzi, którzy mają tą samą pasję. To, co jest najważniejsze w tym zlocie, to jest atmosfera.
Bez gwiazdy nie ma jazdy.
Zgodnie z tradycją 11. zlot Mercedesem po Wiśle odbędzie się za rok, również w Płocku. Organizator po cichu liczy już na kolejny rekord frekwencji.